Jesteśmy na, na obozie już y, y, drugi dzień. Mamy y, bardzo dobre warunki do, do, do treningów. Chłopaki z chęcią y, pracują, także na razie wszystko, wszystko jest dobrze.
Do tej pory na treningach e, główny aspekt to było przygotowanie motoryczne plus, plus oczywiście wdrażaliśmy różne ćwiczenia taktyczne. Tutaj na Cyprze już przede wszystkim koncentrujemy się na zajęciach piłkarskich typowo, e, doskonalimy różne warianty taktyczne już pod e, mecze ligowe. Oczywiście też przygotowanie fizyczne odgrywa bardzo ważną rolę, ale te treningi już są objętościowo zdecydowanie krótsze. Intensywność niektórych zajęć już niższa, te zajęcia bardziej intensywne też występują, ale, ale już na, na przemian z takimi zajęciami, tak jak mówię, stricte technicznymi i taktycznymi.